Maciej Piętak, kłaniam się nisko. Czas na przedstawienie Wam szans reprezentacji Polski na awans na Mistrzostwa Świata. Zapraszam, ale na wstępie klasycznie zachęcam do subskrybowania kanału Po Linii, łapkowania tego filmiku, jeśli takie materiały Wam się podobają, oraz przypominam o możliwości zostania wspierającym naszego kanału na YouTubie lub na Patronite, dzięki czemu odblokujecie różnego rodzaju bonusy. Na wstępie chciałbym też podziękować naszym wspierającym Michalinie, Marcinowi Szafranowi, Barto, Piotrowi z kanału Sport Warty Uwagi, Tomaszowi Fickowi, Evert Srofi oraz Wacławowi Szelidze. Dzięki, że jesteście, a teraz przejdźmy już do głównej części materiału. I oczywiście na wstępie informacja, że dane z grafiki zostały wzięte z konta na Twitterze Football Meets Data. Link znajduje się w opisie. A tymczasem szybko przedstawmy sytuację w grupie G po czwartkowych spotkaniach. Oczywiście Polska grała mecz towarzyski z Nową Zelandią, ale jej przeciwnicy także grali, tylko że właśnie grali w grupie eliminacyjnej. Holandia wygrała pewnie z Maltą cztery do zera, a Finlandia wygrała u siebie dwa do jednego z reprezentacją Litwy. I teraz tak, jak wygląda sytuacja, jeśli chodzi o liczbę punktów? Holandia ma punktów trzynaście, Polska i Finlandia po dziesięć, a Litwa i Malta będą walczyły już między sobą o zajęcie miejsca czwartego, bo na więcej matematyka im nie pozwala. I jeszcze ważna informacja, przy równej liczbie punktów decyduje bilans bramkowy, więc jeśli Holandia i Polska będą miały tyle samo oczek, no to niestety nie będzie decydować bilans meczów bezpośrednich, a szkoda, bo w pierwszym meczu uzyskaliśmy remis, w rewanżu są podstawy ku temu, by wierzyć w zwycięstwo. Natomiast no właśnie, będzie decydować bilans bramkowy, a ten jest zdecydowanie na korzyść reprezentacji Holandii, ale my też nie mamy co narzekać, bo mamy zdecydowanie lepszy bilans bramkowy od reprezentacji Finlandii. I teraz właśnie, właśnie jak wygląda e, szansa, jak wyglądają szanse na awans, na zajęcie poszczególnych miejsc. Jeśli chodzi o szanse na zajęcie pierwszego miejsca, one mocno spadły, bo już wynoszą tylko jeden punkcik i trudno się temu dziwić, no bo Polska musiałaby w trzech kolejnych spotkaniach zdobyć cztery punkty więcej niż reprezentacja Holandii. Czy to jest możliwe? Jest to jak najbardziej możliwe. E, przynajmniej zdobycie trzech punktów więcej, no bo Polska gra mecz bezpośredni z Holandią u siebie, więc zwycięstwo z nią spowodowałoby, że zbliżylibyśmy się znacznie do niej. Tylko że jest mały problem. Finlandia poza meczem wyjazdowym z nami rozegra jeszcze dwa inne mecze. U siebie z Finlandią i u siebie z Litwą. I musimy liczyć na to, że w którymś z tych spotkań Holandia nie wygra. Szanse na to są nikłe, a przecież jeszcze Polska musiałaby swoje spotkania na wyjeździe z Litwą i Maltą wygrać bez żadnej wpadki, więc dlatego ten jeden procent jest jak najbardziej uzasadniony. Uzasadnione są też wysokie szanse na awans a raczej na zajęcie drugiego miejsca, na zapewnienie sobie baraży dziewięćdziesiąt cztery procent, z czego to wynika? Mianowicie z tego, między innymi, że Finlandia ma jedno spotkanie rozegrane więcej od Polski, to po pierwsze. Po drugie, niziutko wygrała z reprezentacją Litwy. Gdyby wygrała wyżej, no to moglibyśmy się martwić, że ten bilans bramkowy jest na styku, ale że wygrała tylko dwa do jednego, no to cały czas ma aż pięć bramek straty do naszej reprezentacji i to musiałaby zniwelować w dwa spotkania, z czego, z czego już nie ma po prostu meczu bezpośredniego z reprezentacją Polski, więc to zadanie jest o tyle utrudnione, a ponadto Finlandia jeszcze rozegra e, chociażby mecz z Holandią na wyjeździe, więc tam szansa na jakikolwiek, jakikolwiek punkcik jest niewielka, e, szansa na jakikolwiek punkcik jest niewielka. Ponadto jeszcze Finlandia zagra e, u siebie z Maltą, z tego co pamiętam, więc albo na wyjeździe, ale no generalnie raczej przewidujemy, że Finlandia zdobędzie trzy punkty z reprezentacją Malty, więc to oznacza, zakładając, że Finlandia przegra z Holandią na wyjeździe, że Polska potrzebuje do zakwalifikowania się do baraży trzech punktów, czyli zwycięstwa na wyjeździe z Litwą lub Maltą. Dlatego szanse na trzecie miejsce są małe, ale nie zerowe. pięć procent. Myślę, że faktycznie na koniec zajmiemy to drugie miejsce. No musiałby się wydarzyć cud, żeby zająć miejsce niższe bądź wyższe. No i właśnie teraz drugą część materiału poświęcę na temat, poświęcę temu, czy jak wyglądają baraże, czy Polska ma rozstawienie w tych barażach i tak dalej, i tak dalej. Więc generalnie baraże odbędą się dwudziestego szóstego i trzydziestego pierwszego marca przyszłego roku, czyli już za nieco ponad pięć miesięcy. I jak wyglądają te baraże? szesnaście drużyn bierze w nich udział, dwanaście z grup eliminacyjnych od A do L i z każdej grupy eliminacyjnej to druga drużyna dostaje się do baraży i do tych dwunastu drużyn dodajemy cztery ekipy, które wygrały swoje grupy w ostatniej Lidze Narodów, czyli na przykład Polska zajęła czwarte miejsce w swojej grupie w Lidze Narodów, co oznacza, że nie ma szans, żeby zakwalifikowała się do, e, zakwalifikowała się do baraży właśnie poprzez Ligę Narodów, tylko szanse mają ci, którzy swoje grupy w Lidze Narodów wygrali. Nieważne, czy byli w dywizji A, czy w dywizji D. No i też drugi warunek jest taki, że ta reprezentacja, która wygrała Ligę Narodów, kto grupę Ligi Narodów, no to w grupie eliminacyjnej może zająć trzecie, czwarte lub piąte miejsce. Jeśli zajmie wyższe, no to już na to nie patrzymy, kwalifikuje się poprzez grupę eliminacyjną, czyli mamy te szesnaście drużyn i te szesnaście drużyn dzielimy w następujący sposób. Pierwszy koszyk, no to drużyny, które są najwyżej w rankingu FIFA. I tutaj nie bierzemy pod uwagę drużyn z Ligi Narodów, bo te automatycznie idą do czwartego koszyka. Generalnie te dwanaście drużyn, które dostaną się do baraży poprzez grupy eliminacyjne, dzielimy na trzy koszyki właśnie poprzez ranking FIFA. Więc ten mecz z Nową Zelandią był o tyle istotny, że jeśli byśmy przegrali, no to stracilibyśmy sporo punktów w rankingu, a jesteśmy gdzieś na granicy drugiego i trzeciego koszyka. Tak balansujemy między tymi koszykami, a drugi koszyk jest zdecydowanie lepszy od trzeciego. Dlaczego? Bo pierwsze, bo drużyny z pierwszego koszyka będą grały u siebie z zespołami z czwartego koszyka, a zespoły z drugiego koszyka będą grały u siebie w półfinale baraży z drużynami z trzeciego koszyka. Więc ważne jest to, żeby z Litwą i Maltą nie przegrać, żeby podreperować sobie naszą, nasze punkty w rankingu FIFA, żeby nie zanotować sporego spadku, bo to się może dla nas bardzo źle skończyć. I generalnie te szesnaście drużyn zostaną podzielone na cztery ścieżki i z każdej ścieżki na Mistrzostwa Świata pojedzie jedna drużyna. I teraz przedstawię przykładową ścieżkę. Drużyna z koszyka A zagra u siebie z drużyną z koszyka D, drużyna z koszyka B zagra u siebie z drużyną z koszyka C. I przed półfinałowym meczem baraży odbędzie się losowanie, w którym po pierwsze poznamy właśnie pary półfinałowe, a po drugie poznamy gospodarza finału, bo już to nie zależy od koszyka, od rankingu FIFA, od liczby punktów zdobytej w grupie eliminacyjnej. Tutaj decyduje losowanie i równie dobrze gospodarzem może być zwycięzca pary, zwycięzca pary drużyna A, drużyna D lub zwycięzca pary drużyna z koszyka B, drużyna z koszyka C. Tutaj panuje pełna dowolność. Więc tak to wygląda, jeśli chodzi o szansę reprezentacji Polski na awans bezpośredni. Mam nadzieję, że wszystko klarownie to wyjaśniłem. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Możecie zostawić nawet komentarz. Natomiast ja na koniec chciałbym jeszcze przypomnieć tylko o możliwości zostania wspierającym naszego kanału na YouTubie lub na Patronite, dzięki czemu odblokujecie różnego rodzaju bonusy. I na koniec raz jeszcze chciałbym podziękować naszym wspierającym: Michalinie, Marcinowi Szafranowi, Barto, Piotrowi z kanału Sport Warty Uwagi, Tomaszowi Fickowi, Everts Rofi oraz Wacławowi Szelidze. Dzięki, że jesteście. Maciej Piętak, kłaniam się nisko i do usłyszenia.